Gleba to nie tylko podłoże, to złożony system mineralnych, organicznych i biologicznych składników, którego fizykochemiczne właściwości umożliwiają rozwój różnorodnych roślin. Gdyby nie chemia, nie bylibyśmy w stanie uprawiać wielu roślin. Tutaj, na piachach Wielkopolski, tutaj, na ciężkich czarnych ziemiach, czy też tutaj, na bardzo mozaikowatych glebach. Każda gleba to unikalna mieszanka piasku, iłu, gliny i materii organicznej. Ta kombinacja decyduje o kolorze, strukturze, a co najważniejsze o zdolności do magazynowania cennych składników odżywczych. Kluczem jest dokładna diagnoza wielkości tego magazynu. Chociaż niewiarygodnie małe, składniki odżywcze potrzebują przestrzeni. Przez przestrzeń rozumiemy obszar otaczający drobne cząsteczki gleby. Należy pamiętać, że powierzchnia cząsteczki nie jest tym samym, co jej rozmiar. Na przykład cząsteczki gliny są małe w porównaniu z cząsteczkami piasku, ale mają ponad tysiąc razy większą powierzchnię zewnętrzną niż cząsteczki o tej samej objętości co piasek. Niestety, jeśli składniki odżywcze po prostu siedzą w glebie niepołączone z jej cząsteczkami, to prawdopodobieństwo ich wypłukania podczas deszczu jest bardzo duże. Pamiętacie to zjawisko, kiedy pocieracie balon o włosy i przyklejacie go do ściany? Podobne zjawisko występuje w glebie. Poprzez energię elektrostatyczną składniki odżywcze przywierają do powierzchni cząstek gliny i materii organicznej. To zjawisko nosi nazwę adsorpcji. Składniki odżywcze, takie jak wapń, magnez, potas czy sód, są dodatnio naładowanymi związkami chemicznymi, czyli kationami. Jak się okazuje, cząsteczki gliny i materii organicznej w glebie są naładowane ujemnie. Doskonale! W chemii jak w życiu, przeciwieństwa się przyciągają. Rośliny podczas wzrostu wytwarzają kationy wodoru, dzięki którym mogą wymieniać je na niezbędne pierwiastki odżywcze. Jeden kation wodoru zamienia się na jeden kation potasu, ale przy pierwiastkach o podwójnym ładunku, takich jak wapń czy magnez, potrzeba już dwóch kationów wodoru. Im wyższy ładunek, tym trudniej roślinie zdobyć dany składnik, ponieważ gleba preferencyjnie wiąże te o silniejszym ładunku. Nie wszystkie składniki odżywcze występują w glebie jako kationy. Niektóre, jak azotany czy siarczany, są anionami, związkami o ujemnym ładunku. Z tego powodu nie mogą wiązać się z ujemnie naładowanymi cząsteczkami gleby i łatwo się wypłukują. Im bardziej ujemnie naładowana gleba i im większą ma powierzchnię, tym posiada większą zdolność do wymiany kationów, tak zwane Cation Exchange Capacity, czyli C E C. C E C to kluczowy parametr wpływający na jakość gleby, a co za tym idzie, wzrost i jakość upraw, który może pomóc określić, ile i jak często należy nawozić glebę. A to dlatego, że C E C jest jak kubek na kawę na stacji benzynowej. Niektóre gleby mają dużą pojemność sorpcyjną, a inne małą. Nalanie zbyt dużej ilości do małego kubka spowoduje przelanie, a jeśli naleje się kilka razy, nadal można ugasić pragnienie. Uprawa na glebach o niskim C E C działa prawie tak samo. Nawet jeśli gleba ma mniejszą pojemność, można nawozić częściej, stosując mniejsze ilości nawozów.
Farmtech oferuje precyzyjną diagnozę gleby. Sprawdź pojemność kompleksu sorpcyjnego swojej gleby. Farmtech. Przyszłość zaczyna się od gleby.